Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiaj na odcinku otworzymy sobie dwie duże puszki kolekcjonera z kolekcji Topps Match Attax sezon dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy. W sumie mamy cztery rodzaje dużych puszek. Przed Wami Wonder Kids i Commanders. Zaczniemy może tutaj z tą, niebieski kolor. Mamy cztery ekskluzywne, limitowane karty właśnie Wonder Kid. A więc otwieramy i zobaczymy, co w środku. Jest możliwość trafienia tutaj również e, karty z kawałkiem koszulki. A więc otwieramy i co mamy? Jeden, drugi i trzeci. Trzy paczuszki. Tutaj na pewno będą karty limitowane, te cztery. Zobaczymy sobie. Tak jest. Czyli mamy Fodena, Wonder Kid z Manchesteru City. Następnie Camavinga, Wonder Kid z Realu. Następnie Bellingham, Wonder Kid z Borussii. I czwarty Florian Wirtz, Wonder Kid z Bayeru Leverkusen. Czyli to są te cztery ekskluzywne limitki. A teraz zobaczymy, zobaczymy do środka, co jest tutaj. I popatrzcie, jest ta ekskluzywna karta Black. Ale najpierw zaczynamy z bazówkami. Logo Liverpoolu, następnie John Stones, Manchester City. Tutaj mamy Lautaro Martineza, Miller i jest Crystal Doherty z Tottenhamu. Następnie Schulz, Roberto Moreno i coś na odwrocie. Patrick Schick, Heritage Bayer Leverkusen. Następnie Pepe Reina, jest z Milanu Sandro Tonali. Następnie Dusan Tadic z Ajaxu, Emre Can, Serginho Dest, Joaquin Sanchez, Sergio Ramos, Federico Chiesa, Illarramendi, Alex Telles, Ivan Perisic i mamy Kobela, stoper z Borussii, Warrior Gerard Piqué, Barcelona, Rodri, Enforcer Manchester City. Kolejne dwa stopery Ter Stegen i Jan Oblak, Gabriel Warrior. I tu mamy jeszcze na odwrocie jakieś karty.
Jest jeszcze bazówka Vlachodimos i specjalne Man of the Match Signature Style Pepe. Następnie legenda Frankie Lampard z Chelsea i jeszcze coś tutaj jest sklejone. Kolejna legenda Brian Laudrup, Glasgow Rangers wtedy, wtedy. Porro, Immobile i jest Pedri na tej ekskluzywnej karcie Black Edge. Pięknie. No i teraz drugie zawiniątko. Co mamy tu? Logo Romy, Frimpong, Chukwueze, Next Gen Nico Gonzalez, Man of the Match Furuhashi, Next Gen Morro. Kolejne bazówki. Benfica, Inacio, jest Klub sto Mbappe, nie miałem go jeszcze, Coufal, Hazard, Felipe, Gakpo, Mount, Musiala, Thiago Alcantara, Manchester City logo, Enforcer Granit Xhaka, Styler João Felix, Match Winner Messi, Styler Brandt, Match Winner Cristiano Ronaldo, Match Winner Vinicius, Heritage Eder Militao i co jeszcze jest tutaj? Son, Hadji, Holding, Vlahovic, logo Realu Sociedad, Gutierrez, Crystal, Maguire i jeszcze dwie bazówki Mandawa i Carvajal z Realu. Tak więc najlepsze, moi drodzy, karty z dzisiejszego odcinka to mamy tutaj, czyli ta karta limitowana, cztery karty limitowane Wonder Kid plus Black Age Edition. No i tutaj dwa krystale. I jeżeli chodzi o Heritage, to chyba też dwie, bo te Heritage dość rzadko padają. No i teraz sobie otworzymy drugą puszkę. I co? A, tutaj Commanders Megatin i tutaj również cztery ekskluzywne karty limitowane. Też można tutaj trafić kartę z kawałkiem koszulki. I co my tutaj mamy? Jedno zawiniątko, drugie. Ła, jest, chyba będzie! Moi drodzy, dwa zawiniątka w środku. Malutkie, cienkie, więc jest szansa na kartę z kawałkiem koszulki.
A więc, gdzie to będzie? Tutaj będzie karta z kawałkiem koszulki. Wow! Ok, a my teraz tutaj sprawdzamy te limitki. Cztery sztuki. I kto jest? Van Dijk. Pięknie, piękna karta. Następnie Rudiger z Realu. Marquinhos, Paris Saint-Germain. I czwarta Zile, Borussia Dortmund. Czyli kolejne cztery ekskluzywne. No i co? Zostawiamy to na koniec, czy nie? Nie. Ja muszę już teraz otworzyć, bo już jestem tak ciekaw, kto tutaj będzie, jaka karta i jaki, jaki kawałek koszulki, moi drodzy. Barcelona, Barcelona, popatrzcie. I kto jest? Wow, ma, ja nie mogę. U C L Title Winner. Ja nie mogę, ale karta mi się trafiła. Sergio Busquets z Barcelony, Celebratory Memento. U C L Title Winner. No pięknie, popatrzcie, gruba karta. Ależ miałem farta. Sobie położymy ją tutaj i lecimy z pozostałymi dwoma saszetkami. I też tutaj będzie ciemna, ekskluzywna karta Black Age, ale najpierw bazówki. Tavernier, Odegaard, Vinicius, Havertz. Tutaj mamy Krystal Gulashi, dalej Torres, Canales, Olmo. Na odwrocie jest Albiol Heritage. Następnie logo Benfiki, Inacio, Reina, logo e, Lipska. Moi drodzy, jestem na dworze, także nie dziwcie się różnym odgłosom. Masuaku, Militao, Aleksandro, logo Bayernu, Herrera, Curtis Jones, Walker, Warrior Rafael Varane, Enforcer Goretzka, Styler Luis Diaz, Warrior Laporte, Fabinho Enforcer, Styler Sané. No i zobaczymy od razu. Mamy Jude Bellingham Black Age Edition, czyli trzecia różna, bo jakiś czas temu trafiłem Roberta Lewandowskiego. Czyli mamy już trzy, a w sumie jest chyba osiem. Chukwueze, Vlachodimos, Porro i ze specjalnych jeszcze Next Gen Ugarte, Man of the Match Bruno Fernandes i Next Gen Stanisic. I została nam ostatnia saszetka, ostatnie opakowanie.
I co tutaj trafiamy? Ake, Lloris, Maeda, logo Paris Saint-Germain, Çalhanoğlu, Porto, Araujo, Crystal, Correa, logo Borussii, Heritage Wirtz, następnie Tah, Pau Torres, mamy znowu Mbappé, Klub sto, Llorente, Guerreiro, Gavi, Kante, Rui Silva, Doherty, McGregor, Partey i specjalne stopper Ben White, match winner Kane, Harry Kane, Ederson stopper, Styler Neymar, match winner Antonio, stopper David De Gea, man of the match signature style Milan Skriniar z Interu. Tutaj mamy Benrahma z West Hamu, również man of the match. I trzeci man of the match Perisic z Tottenhamu. A z kart bazowych mamy jeszcze Volanda, logo Romy i Frimpong. A więc moi drodzy, no powiem Wam, jestem mega happy po tych trafieniach, tych dwóch puszkach. Dwie karty Black Age Edition, Bellingham i Pedri, ale najważniejszą informacją dzisiejszego dnia jest trafienie karty z kawałkiem tutaj, no to może nie jest koszulka, tylko naszywka właśnie z koszulki e, zawodnika Busquetsa, Sergio Busquets z Barcelony, który wygrał Ligę Mistrzów. Więc no mega, mega karta. Pięknie. No i oczywiście osiem różnych tutaj ekskluzywnych limitek. Commander i Wonder Kid. A więc moi drodzy, czekam na opinie i komentarze odnośnie tych dwóch puszek Wonder Kids i Commanders. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!